W czwartek siedemnastego marca w Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej w Nowej Dębie z inicjatywy miejscowego klubu radnych Ratusz odbyło się spotkanie sprawozdawczo-informacyjne z mieszkańcami gminy.
Szczebli, zresztą oczywiście to są samorządy, ale że samorządowcy powiatowi wychodzili również do mieszkańców gmin z informacjami. Wszystko.
Inicjatywa Marka, dziękuję za to, że możemy się spotkać z Państwem, z radnymi. Chodzi o to, żeby starosta również od czasu do czasu się pokazał, porozmawiał z Wami, żebyście mieli bezpośrednie pytania.
Na spotkaniu obecni byli starostowie powiatu tarnobrzeskiego Mirosław Pluta i Jerzy Sudoł, burmistrz gminy Nowa Dęba Wiesław Ordon, a także radni powiatowi i gminni. Spotkanie rozpoczął przewodniczący klubu radnych Ratusz Marek Ostapko, który przedstawił informację dotyczącą dotychczasowej działalności klubu za okres od grudnia dwa tysiące dziesiątego do lutego dwa tysiące jedenastego. Następnie głos zabrał starosta Mirosław Pluta. W swoim wystąpieniu odniósł się między innymi do planowanych inwestycji, w tym budowy nowego boiska typu Orlik oraz planów budowlanych dotyczących zespołu szkół numer jeden. Kolejny etap spotkania obejmował wypowiedź burmistrza miasta i gminy Nowa Dęba Wiesława Ordona. Burmistrz w swoim wystąpieniu pokrótce omawiał zapisy budżetu na rok bieżący oraz odniósł się do spostrzeżeń swoich poprzedników. Po informacji przyszedł czas na pytania z sali. Pytania mieszkańców dotyczyły między innymi gospodarki mieszkaniowej, sprawy peronu, a także budowy parkingu przy Stokrotce na ulicy Jasnej. Zwłaszcza ten ostatni wątek wzbudził żywą dyskusję wśród zgromadzonych mieszkańców i samorządowców. Kolejne spotkania ratusza w przygotowaniu. Informacje o nich będzie można znaleźć w lokalnych mediach i na tablicach ogłoszeń.